Cześć wszystkim, z tej strony Inka i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Legacy Challenge Miltonowie. Tak więc mamy 6 rano w sumie już, tutaj krowokwiat troszeczkę zgłodniał, pada nam śnieżek, bardzo przyjemny klimacik. I zmieniłam właśnie ubranka i fryzurę naszej małej Arletcie. Teraz ma takiego kucyczka małego i przebrałam ją w sukieneczkę. I ona, jak widzę, tutaj w ogóle nie śpi. Dzisiaj mamy niedzielę. Jay pójdzie... Nie, nie Jay. Oboje chyba dzisiaj idą w sumie do pracy. Tak, oboje idą do pracy. I mam nadzieję, że uda nam się wybrać na ten pchli targ. Zdaje się, że bardziej Pamelą, chociaż on jest od 10, więc Jay mógłby też pójść. Teraz się tak zastanawiam luźno, jak to będzie. No ale zobaczymy w praniu. Jay właśnie chyba nie może pójść. Dokładnie, bo on tutaj musi analizować przeciwników. Fajnie by było zdobyć ten awans, raczej się dzisiaj nie uda, ale zobaczymy. Fingers crossed. <laughs> Tutaj mała widzę, że robi bałagan nam w książkach. O, obudził się i Nate. Gdzie idziesz, malutki? Bardzo smutny, miał koszmar. Pamela ma dzisiaj urodziny? Nie. Tak? O kurczę, tak. Oho, ho, czyli będziemy musieli przygotować tort i jakieś przyjęcie. Na to wychodzi. Pamela już w miarę tutaj ma wysoki poziom energii, więc w porządku. Możesz się obudzić. Sprawdź, jak się ma. Popraw humor mu. Ty, jak widzę, ty w ogóle nie potrzebujesz żadnych drzemek. Spoko. Arletka. Fajna. No. O, idziesz mu dać jeść. No, on jest bardzo głodny, więc w porządku. Jay, to w takim razie ty weź tu skorzystaj. Weź prysznic. Pamela zaraz do pracy idzie. Co tam mu podajesz? O, krakersy serowe. No okej, w porządku. Jay, zostaw. Ty miałeś iść do ubikacji. Co ty? Co ty robisz? Czemu? Co?
Wobish.
Weź się zajmij swoimi sprawami teraz, co?
Oh, Bankira.
Tak, <laughs> jakaś tutaj wystąpiła niezgodność w małżeństwie. Ta się w przejściu położyła. Super. Co robisz? Postaraj się zasnąć. No, zaraz powinien ktoś tutaj być wolny z rodziców i ci w tym pomóc, chociaż jak widzę, no jest to troszeczkę ciężka sprawa. Dobra, weź go, połóż, odłóż. Pociesz tutaj malutką i chciałabym, żeby ona się załatwiła, bo weź ją przytul, bo trzeba by było zaraz tak czy siak ją przewinąć. Aha, już zasnęła. Odczucie. Cieszę się, że nie znudziły ci się jeszcze moje dowcipy o lamie. Mam wrażenie, że mnie świetnie rozumiesz. Dobrze, jak się rodzic z dzieckiem rozumie, ale też, żeby to nie było z jakąś przesadą, bo w końcu to jest matka, to jest dziecko. Nie na tej zasadzie, że <laughs> jakby rozumią się na poziomie mózgowym, nie? Sieć, analizuj przeciwników. Tak. Pamela, ty masz pracę.
Oh.
Tulisz ją? O, jakie to urocze. Tak.
Grobblehina. Gasha Fwibs.
Opowiedz historię i leć szybko do pracy, bo masz dzisiaj duże prawdopodobieństwo, że awans dostaniesz.
Grobble Brabna Pleva. Zarps.
Chwilka, muszę ściszyć. Widzę, że muszę ściszyć. Dobra. Tak jest. Odłóż dzieciaczki i lecimy do pracki. No już porozmawiałaś, naprawdę, nie ma czasu. Już prawie godzinę jesteś spóźniona. Mam nadzieję, że uda ci się dobić do 100% tej analizy przeciwników. Widzę, że tutaj też zabawa poraniona. To popracuj ciężko. Głód. No, masakra jest. Chwilkę tak będzie. Hej, masz całkiem niezły gust. Pójdziesz ze mną na pchli targi, pomożesz mi kupić coś, co ożywi moje mieszkanie? Nie, nie mamy na to czasu. Sorry. Markus, możesz przyjść. Chwileczka, mały. Ruszaj się z tym analizowaniem. Ostatnio jakoś się nie chciało wbić, zatrzymało się na 50%. O, 75, ładnie. Dobra.
Ma Fanta.
Co to za rytmy tutaj lecą?
Shumi Glava Arbe.
Koya slap.
Jezu, te dzieci tutaj na ziemi.
Fini Spino? Yeftime Nizo Nizabuna.
Weź tutaj. Ona powinna już się załatwić, dokładnie. Jest głodna. No to chwila. Weź, może przebierz, przewiń.
Cha, Unamapsi.
Ty mały, ojejku, ty spania potrzebujesz, a weź się załatw jeszcze, skorzystaj z nocnika.
Zombie Nufa. What a che. Muma. Jadi.
No ja wiem, zmęczony.
Whips drift sway. Ede.
Przebierz małą. I weź opieka nad dzieckiem, nakarm z butelki. No mały, przykro mi, ale będziesz musiał się sam póki co obsłużyć, bo tatuś za chwilkę do pracy idzie, jeszcze tutaj karmi Arletkę. O, odbiło jej się. I zmęczona bardzo jest. To weź może połóż tutaj spać ją. Szybciutko. Gdzie ty idziesz? O. Idź, połóż spać. I do pracy musisz lecieć. Chociaż niepotrzebnie ją kładłam spać, bo oni zaraz przecież do żłobka pójdą. No. Wyszli do żłobka. Im się chyba też nastrójniczki troszeczkę poprawią. To akurat dobrze. A to tobie też tutaj energia wzrasta. O, i Pamela dostała awans, tak? Jakieś tam 2000 chyba wpadły? Na stanowisko wzięta ilustratorka. Pamela awansowała i teraz będzie pracować jako wzięta ilustratorka. 140 więcej na godzinę. Wow. Bonusy 1600. Doskonała prima ballerina. I najbliższa zmiana pracy poniedziałek o 10. Poniedziałek o 10. Dobra, czyli jutro. A tak planowałam, bo oni jutro mieli mieć wolne oboje. I planowałam jakąś randkę czy coś. No dobra, ale może się tą wszystko poprzesuwa. Natomiast jest 15. I teraz tak. Ja bym chciała, żebyś ty tam na ten pchlitarg zawitała, tylko weź tutaj skorzystaj. Przebierz się może w strój zimowy. No, raz, raz, naprawdę. Oni zaraz wracają do żłobka. O. Markus dalej tutaj był? I dobra, i lecimy na pchlitarg. Gdzie to tutaj będzie? O, na szybko, na dosłownie chwileczkę, żeby tylko zobaczyć, czy jest tam coś, co możemy sobie dokupić do kolekcji naszych. A nuż jakąś kolekcję uda się w końcu dozbierać.
Okej, jesteśmy już na miejscu. Wysłani do żłobka są, dobrze. Tutaj mebelki to nas nie będą interesować. Poczekamy może, aż ktoś się tutaj rozłoży ze swoimi przedmiotami. My możemy tylko tutaj... Nie ma co się wymieniać. My tu mamy za 120, ktoś nam da jakąś taką lipną za 10. Żabkę na przykład. Chyba że jednym przedmiotem typu cytryna. Właśnie musimy to porozsadzać wszystko, ale teraz w zimę to może się nie udać. Wyhodowała nową żabę, tak. Dobra. Czy mamy może tutaj jakieś plakaty? To w ogóle nie da się kliknąć na to. Okej. Tutaj jest. O, weź plakat. Zauważyłam. Nie wiem, czy ja mam takie szczęście, czy o co chodzi, ale jeśli chodzi właśnie o te kule śnieżne, tutaj akurat nie widzę tych skrzyneczek, ale z tymi kulami to chyba wychodzi na to, że jest tak, że nie można ich powielić podczas zbierania. Jakby nie da się dwóch tych samych zebrać, mam wrażenie. Summer Holiday. No to weź tutaj, przywitaj się. O, są jakieś żabki. Grzybuszka ziemna, żaba bakłażan i żaba tygrysia. I wszystkie trzy mieliśmy.
Shararg.
Bez sensu.
Nibo
To.
Narfursa.
Linkia Richards. No bez sensu. Damy Jayowi, żeby pracował ciężko, chociaż on tą zabawę tutaj ma. Jezu, krytycznie, krytycznie niska. Okej, no to tak. Skoro nie możemy już tutaj nic więcej zebrać, no to po prostu wrócimy sobie do domu. 17 już się ciemno tutaj robi w ogóle, wow. Chyba że to jakaś mgła. Słonecznie. Rosnący niepełny księżyc. Okej, wracamy. Jesteśmy z powrotem. I teraz biegnij szybko, żeby ugotować sobie tort jakiś, bo chciałabym zrobić przyjęcie właśnie urodzinowe. Może jakiś różowy, a zapomniałam, że ty masz drugi poziom już gotowania. No, się poprawiło. No to ciasto czekoladowe w takim razie. Aha, i to nie to. I zadzwonimy sobie po nianię, żeby tutaj się opiekowała małymi. Wynajmij usługi. Tutaj to będzie chyba to. Tak, i niania. Bo my tutaj nie damy rady.
Tutaj dziecioczki płaczą. Weź zrób szybko to ciasto. Aha. Przybędzie niedziela o 17:52. No to już za chwileczkę będziecie mieli profesjonal opiekę. Lubi gotowanie. No to trochę takie ironiczne, <laughs> bo drugi poziom dopiero. Dzień dobry, mam na imię Ayumi, jestem nianią, miło mi. Umiem zabawiać, bardzo się przyjaźnią, trzeci poziom gotowania. Dobra, weź tutaj, dodaj świeczki urodzinowe. Co to w ogóle, to chyba z tego pożaru. Schowaj to. Weź jeszcze wystawny posiłek, nie. Gotuj z... O, posprzątasz nam, dzięki. Co to jest? Halaka. Gest przyjaźni. W okolicy Bożego Narodzenia. Halaka. Nie wiem, czy to jest bardziej przystawka, czy takie jedzenie typowo misapoke. Albo to wyprawne ciastko. Wytrawne ciastko. No nie, ja bym chciała coś takiego konkretnego, bo pewnie im zostanie i albo jednak nie. Co to jest? Potrawa. W trawkach i daniach duszonych. No to zrobimy to coś, co nie potrafię nawet przeczytać w sumie. Ojejku, ty na ziemi. Śpisz. Tutaj higienę masz słabą. Mogłaby cię wykąpać. Tutaj ten nocniczek fajnie by było, jakby jeszcze wyczyściła. Okej, ty pogotuj. Fajnie, że zabawa dzięki temu też jej wzrasta. Natomiast Jay, no ty masz tu tragedię jakąś. To tragedia. Będziesz pewnie miał awans we wtorek, bo to dzisiaj to no nie uda się to. A ta zabawa tutaj... Oj, oj, oj. Będzie ciężko. Dobra, czyli mamy już jedzonko. Zostaw, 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 zostaw. Gdzie to już bierzesz? To jest na imprezę twoją urodzinową. I zróbmy tak. Właśnie teraz Jay by musiał się z pracy zwolnić. I zrobimy tak. Zwolnimy go z tej pracy, bo to nie ma sensu. On i tak nie zdobędzie dzisiaj tego awansu, a jest już 19, więc zaplanuj wydarzenie towarzyskie. Zostaw dzieciaczka tutaj, niech się niania zajmie. I mogłaby to w końcu tutaj wypolerować. Tak sobie myślę.
Bepete Pelka.
Aha, znacie się?
Kumiao Boucharp Sposhim.
No to będziesz też gościnią w takim razie.
Paparani Squamish.
Naszego przyjęcia. I co to jest? Przyjęcie urodzinowe. Sreberko mamy. Nie uda się oczywiście. Ja już to wiem, że nie uda się, żeby było złoto, no ale dobra. I jubilatką jest Pamela. Goście. No to tutaj Jay, Nathan, Arletta. Gdzie jest ta niania? Ayumi Watanabe. I tutaj Brenta, oczywiście Branta, Michela. Ojej, Seweryn już jest nastolatkiem, też go zaprosimy. Ty jesteś naszym stałym gościem też, Supriya. Ojejku, coś się przycięło. A Pamela to co? Aha, już jest jubilatką, tak? Okej. No to zatwierdzimy sobie. 10 gości, a nie było kiedyś tak, że maksymalnie 8 można było? Nie wiem, może teraz się mylę. Miksologa sobie wynajmiemy jakby co. Oczywiście rezydencja Milton. Nie spodoba się. No, ja rozumiem, że się nie spodoba, ale my naprawdę tutaj mamy, no, tak kiepsko z pracą. Na szczęście mu nie spadła od tego, że nie podobało się. Miksolodzy powinni mieć bar i tort. No to tak. To bierzemy. To sobie tutaj damy. I bar kupujemy. No, ten może być. Ostatnio ten, też chyba ten był. Więc o, proszę bardzo. Cel główny zdmuchnij świeczki. Grają w gry w tym samym momencie. Dobra, ale w jakie gry my tu mamy grać? Przygotuj napoje. No weź tutaj może... Chwilka, zaraz powinien przyjść miksolog i tutaj ogarnąć. Aha, weź nakarm. Włączymy muzykę, włącz elektronikę, oczywiście. Niech się staną rozbawieni. Jakieś strasznie ciężkie mamy tutaj te zadania. Ale weź tutaj nakarm miksologa. Ojej, coś się tu zepsuło? Tak, radyjko. Dowcipy z cyklu Puk Puk. Pamela, ty nic nie jedz, proszę cię. Podziękuj za przybycie. I weź tu zabawny też. O, humor rynsztokowy, jakiś obrzydliwy dowcip możesz zapodać. O.
Mumba Yalig Doba.
Mhm.
Mush Ubate.
Bruhana Vitork.
Dowcipy, puk puk, pochwal, zabawmy tutaj
Dolopa. Yiflawanor?
Beret.
wszystkich, pochwal szczerze, zabawne,
Noomfra. Maypick Yimba.
Vadish.
dowcipy, dowcip.
Doba.
My możemy przecież, mamy tutaj obraz zabawny, gniew, zabawny obraz i damy sobie go gdzieś, chwilka, gdzieś tutaj sobie go damy i włączymy aurę emocjonalną.
Siwa.
Włącz aurę emocjonalną. O, i poszło. I z powrotem. O, super.
Sikla Yima.
A bo mała też się przecież liczy, bo jest rozbawiona. Dobra, już tu widzę, że głodni są. Otwórz. O, weź, możesz zawołać wszystkich, albo działania, utwórz grupę. No i wszystkich tutaj na parceli. Aha, nie da się już więcej. No to trudno, no. Chodźcie. Podejdź tutaj razem.
Rezo.
Już nam się dobierają do lodówy. Otwórz. Tutaj damy... Coś się zepsuło, ale okej.
Peppery. Stubber.
I weź wypowiedz życzenie.
Yatzel. Yakinar.
No,
Humble Borbna.
w ogóle się nie kryją tutaj.
Humble Borbna.
Biorą.
Vu.
Ta jaka zdenerwowana. O, 100 lat.
Humble Borbna. Humble Borbna. Vu.
<laughs> Gdzie ty idziesz? <laughs> Na tym mrozie. O, ktoś nam śmietnik wywalił w ogóle. Dobra, podejdź tu. Ja bym chciała wejść tutaj, zamów drinki dla grupy. No i weźmy jakiś taki wkrętak. O. Gdzie ty tam będziesz na tym mrozie? Idź zamówić. To się chyba będzie liczyć, nie? Jako te przygotuj napoje. No ale widzę, że tutaj grają w gry w tym samym momencie. W jaki sposób mają grać? W sensie nie wiem, no. Ten jest zły, mały, bo jesteś brudny. Chyba o to chodzi. Tak, weź tutaj Jay sobie napój. O. No ale kobito, czy ty przygotowujesz te napoje? Zamów drinki dla grupy. O. Denerwuje mnie. Nie cierpię tych wszystkich wydarzeń towarzyskich, bo to właśnie to się dzieje. Zwiechy. Zostaw dzieci, bo niania jest tutaj.
No, ścieli się wszyscy. O, coś ruszyło ci? Pięknie. Weź tu, jakie ty flirciarskie tutaj i skorzystaj. Jakąś flirciarską interakcję miał. Mała, <clears throat> postaraj się zasnąć. No tutaj to na pewno nie zaśniesz. Raczkuj tutaj. Coś tam pykło. Aha. No i weź ty zawołaj na posiłek. I oby to się zaliczyło teraz, nie? Zostaw już tą. Wołaj tutaj na posiłek. O. Zjedzcie sobie ciasto. Ty jesteś bardzo głodny, więc ty tym bardziej już tu <laughs> dwa drinki naraz. O, zaliczyło się. No i grają w gry w tym samym momencie. Teraz... O Jezus. <laughs> Ile to tego jest. Teraz jak to ugryźć, żeby grali w tym samym momencie w gry? Może kupimy po prostu stolik do gier? Albo weźmiemy może te gry. Gdzie to tutaj było? To wiecie, z dodatku ucieczki w plener. Wprawdzie zima jest, ale chyba, że uda się tutaj natrzyj śniegiem, lep bałwana. O, urządź bitwę na śnieżki. Czy to da się zrobić? I z Brantem. Spróbujmy. Tylko weź już nie pij tego. Czy to będzie się liczyć jako... Co ty robisz? Dobra, nieważne. Urządź bitwę na śnieżki i razem z nimi. Czy to będzie się liczyć jako gra? No. Nie, nie liczy się kompletnie. No trudno, będziemy mieli srebro. Ale widzę, że jest jakość wspaniała drinka. Czy to nie jest ten drink, który jest taki podejrzany na tej zasadzie, że on jest jakiś taki dla zwierząt czy coś? Coś mi się takiego kojarzy, ale nie jestem pewna. Dobra, kończcie, bo jest zimno. Wracajcie do domu. Albo... Ach, nie zdążyłam już kliknąć na ten... Dobra, sprzedamy. Ten barek. No nic. Niańka tutaj widzę, że sprząta. Cierpliwie. Więc Mały tam płacze, wszyscy płaczą, ty nie najadłeś się w ogóle niczym. O, tutaj ktoś zostawił, zjedz to. Fajnie, że zabawa podskoczyła. Siku musisz. No to skorzystaj. Nie czekaj jakby, aż pampers będzie pełny. Oglądaj. Wiesz co, tu ci dziecko płacze, a ty oglądaj. Weź jej daj jedzonko. Nakarm piersią. O. Tutaj kanapki ktoś zostawił. <laughs> Ta też walnęła to na środek. Co ty robisz? Jakie śnieżki? Czyś ty powariowała? Czy wyście wszyscy powariowali? Weźcie już tą grupę, rozwiążcie. Rozwiąż grupę. O. Dobra. Niania już też powoli niech się zwija. I weź tutaj, daj jej napiwek, bo się no, troszeczkę tutaj u nas nasiedziała. Jest 2:00 w nocy. I udostępnij zdjęcia z dzieckiem, spytaj o zainteresowanie. No nie, odwołaj. Mhm. Mała teraz jest bardzo zmęczona, tak więc połóż spać. O, 146, nie ma tragedii. Tak może być. Co ty cały czas masz? Zamawianie drinków razem. No nie, już wystarczy. Jak chcesz, wypij. Mamy tego pełno. Dobra. I weź jej, włącz kołysankę. <laughs> Przyszedł z jedzonkiem tutaj. Możesz... A, poczekaj, aż on tutaj skończy się załatwiać. Zapytaj go, jak minął mu dzień. O, i umyj, tak, bo... Nie trzeba go myć, dobra. Weź pochwal. Czy uczyć zwierząt? Chyba znowu się zawiesili, no... Denerwuje mnie to. O, proszę, proszę. Świetnie. Tatuś w tym czasie wypoleruje tutaj do perfekcji. Co ci się w głowie kręci? Wow. Zmęczony, tak? To od zmęczenia. Mam nadzieję, nie od tego drinka. Mój ulubiony utwór. Lubię odtwarzaną muzykę. Fajnie to nas... Co to jest? Och, nie, nie, wypicie z napoju dla zwierzaków. Aha, tak. Czemu oni to dali do barku? W sensie jako ten... Jako drink taki. No dobra. Co ty tu znowu masz, żeby czekać na drinka? Idź spać. Idź spać, człowieku. O, rozmawiasz tutaj sobie z małym?
Ojej.
Yanka Bamu Zombo Grasha.
I weź mu tutaj może czytaj mu do snu.
Jalurba Kitsune. Zimzepo.
Dokładnie.
Axawa.
Ty masz pracę o 10 chyba jutro.
Niba Glosh. Wabus.
Bardzo rozgniewany. No nie dziwię się. Przeczytaj mu bajeczkę. Co? No, o.
Zarda.
Denzel for nine.
Shiben. Mebuf Mokosa. Polinai. Wasoda Loyim Wibisumaiba. <sighs> Swibe. Ah.
Ojejku. To jest 4:00 nad ranem. A jesteś po prostu wykończona i masz pracę za 6 godzin. No nic, zobaczymy, jak to będzie. Dobra, koniec tego czytania. Nać tam, to wyłącz. Tutaj te puste szklanki. A czy te drinki możemy sprzedać? Tak. No i pięknie, nie zmarnują się. Jejku, ten wkrętak 50 kosztuje. 53. O. Tak lepiej. Rozmnażaj. Chwilka, czy mała ma? Nie ma. Ma tylko jedną żabkę. Damy jej drugą. Nie wiem już po co w sumie teraz, bo mamy dosyć sporo pieniędzy. Więc nie jest to nam tak koniecznie potrzebne. Jaka kawa? Jaka kawa? Idź ty spać. Tylko jeszcze właśnie krowokwiata nakarm. Dobrze. Ja będę kończyć ten odcinek. Był dosyć intensywny, krótki, ale intensywny. Tak więc widzimy się w następnym. Trzymajcie się. Pa, pa!